Zbytnio nie pamiętam swoich początków na motocyklu żużlowym, ponieważ gdy już miałem 4 lata, stawiałem pierwsze kroki, jeżdżąc na małych, przerobionych przez rodziców motorynkach, gdzie cały czas były ujeżdżane po lasach, po różnego rodzaju szutrach i, że tak powiem, cały czas byłem na dwóch kółkach z kierownicą w rękach, gdzie cały czas po prostu uwielbiałem jeździć i po prostu non-stop wypalałem benzynę, gdzie już tata miał nieraz dość. No, przy każdym treningu na siłowni, czy na torze, czy na rowerze miałem przed sobą cel, gdzie chciałem po prostu zdobyć Mistrzostwa Świata i zawsze te treningi były przedłużane z myślą o tym, że jak zrobię to tego więcej, do tego tytułu Mistrza Świata będę coraz bliżej. Wiele osób mówiło, że zdobyciem indywidualnego Mistrzostwa Świata pochłania wiele energii fizycznej, jak i psychicznej i myślę, że jestem w stanie teraz powiedzieć właśnie po tym sezonie, że to jest naprawdę szczera prawda i uwierzyłem w to, że faktycznie tak jest. Wymaga to naprawdę wielu wyrzeczeń, wielu różnych rzeczy, które naprawdę mocno, że tak powiem, wykorzystują psychicznie i fizycznie, żeby się stać najlepszym na świecie. Na przyszły rok na pewno nie chcę zwalniać tempa i będę robił wszystko, by po prostu stawać się z roku na rok coraz lepszym zawodnikiem, żeby po prostu te rezultaty były nie gorsze, a jeszcze lepsze. Na pewno wiem, że to nie będzie łatwe.